Zdarzenie miało miejsce 1 maja około godziny 18:55. Policjanci w patrolu pieszym w rejonie rynku limanowskiego zauważyli, jak kierujący motocyklem marki Ducati, włączając się w ruch okrężny, nie używa kierunkowskazów, a ponadto tablica rejestracyjna z tyłu motocykla była dziwnie wygięta, co uniemożliwiało odczytanie numerów rejestracyjnych. A więc drogą radiową poinformowali patrol ruchu drogowego, a że w tym czasie niedaleko rynku na oznakowanym motocyklu służbę pełnił policjant, podjął próbę zatrzymania tegoż motocyklisty, który jednak nie reagował na podawane sygnały tak świetlne, jak i dźwiękowe, w związku z czym policjant podjął próbę pościgu za tym motocyklem i w kilku miejscach uciekający motocyklista według wskazań prędkościomierza w motocyklu policjanta ta prędkość wynosiła około 160 km na godzinę. Uciekinier ponadto wyprzedzał na skrzyżowaniach oznakowanych, przekraczał linię podwójną ciągłą, wyprzedzając również inne pojazdy. Na Starej Wsi podczas wyprzedzania dwóch pojazdów o mało nie doszło do tragedii, gdyż w tym czasie naprzeciwka jechał samochód osobowy Volkswagen. Jednak dzięki reakcji kierującego Volkswagenem udało się uniknąć nieszczęścia, a motocyklista został zatrzymany dopiero w Siekierczynie.